Obce siły dobra i zła walczą o kontrolę nad ziemią, a kluczem do tego jest jedno dziecko. Jednak pokusa staje się lepsza od dwóch wrogów, przypadkowo uruchamiając coś, co zmienia trajektorię ich wojny. Line przemierza plażę bez ubrania podczas rozmowy telefonicznej ze swoim chłopakiem, opisując, jak jej ciało jest opalone od słońca. Zakłada ręcznik i zaprasza swojego kochanka do odwiedzenia jej, gdy wraca do domu. Gdzie indziej, Johnny przybywa na brzeg i wyciąga swoją łódź z wody za pomocą swojej ciężarówki. Następnie pędzi do domu, mijając po drodze Line. Parkuje traktor w pobliżu domu i zabiera worek krabów, które złowił. Z daleka wita go jego matka, pani Boytel, rozczarowana, że dostał tylko jeden worek. W jej ramionach jest jej wnuk, Freddy, przed którym Johnny klęka, zanim jego matka odchodzi z nim. Po zabezpieczeniu łodzi Johnny udaje się na ulicę, gdy Line przechodzi obok, pytając, czy ma jakieś przyjęcie. Mówi, że tak, ponieważ ma innego dostawcę usług, przez co Line narzeka na swojego. Następnie wspomina, że spotkali się po raz pierwszy, ponieważ przeprowadziła się do miasta trzy miesiące temu. Dowiaduje się, że Johnny mieszka tu całe życie i jest rybakiem. Po przedstawieniu się sobie nawzajem, Line kontynuuje spacer do domu. Ponownie dzwoni do swojego chłopaka, ale gdy tylko się zbliża, jej ojczym prosi o pomoc z zakupami. Usprawiedliwia się, że rozmawia przez telefon i idzie w drugą stronę, narzekając swojemu chłopakowi na ojczyma. Po rozmowie napotyka trójkę dzieci, które stoją nieruchomo i pochylają głowy, gdy przechodzi. Uważa to za dziwne, ale idzie dalej, wkrótce znajdując się przed domem Johnny'ego. Tam staje prosto, a następnie klęka, podczas gdy matka Johnny'ego trzyma Frediego przy oknie. Wkrótce kobieta zasuwa zasłony, a Line robi wydech. Johnny podchodzi do niej i pyta, co robi, ale ona unika pytania i pyta, czy ma dziecko. Johnny potwierdza, że tak, a Line ponownie klęka, pytając, czy Wayne się urodził. Johnny spogląda na nią, a następnie podnosi rękę, ogłaszając obcym głosem, że Wayne rzeczywiście się urodził i że statek matka pracuje nad rozmnażaniem wybrańca. Po ogłoszeniu Line odchodzi, a była żona Johnny'ego, Lou, przybywa ze swoim chłopakiem, Rudim. Lou zabiera dziecko do samochodu i mówi Johnny'ego, że zwróci je za dwa tygodnie, po czym odjeżdża. Podczas jazdy Lou beszta Rudiego zapalenie w samochodzie, gdy jej syn jest w środku. Rudy zapewnia ją, że Wayne jest silny, ponieważ jest również jego synem. Lou karci go za to, więc mężczyzna robi pauzę, po czym nagle szarpie kierownicą, powodując wywrócenie i rozbicie samochodu. Wkrótce Rudy wyczołguje się z wraku i podchodzi do ciała Lou. Następnie wyciąga laserowy miecz i ścina jej głowę. Następnie otwiera drzwi przewróconego samochodu, odsłaniając nietknięte dziecko. Następnie uderza głową w drzwi, nokautując się.
Jakiś czas później, w domu Johnny'ego, mężczyzna, do którego dołączyło dwóch policjantów, ogląda wiadomości w szoku, gdy reporter szczegółowo opisuje wypadek samochodowy, zauważając tajemnicze ścięcie kobiety. Wkrótce funkcjonariusze wychodzą. Tego popołudnia Johnny jest na koniu i rozmawia ze swoimi rycerzami. Jeden z rycerzy uważa, że wypadek był wypadkiem, ale Johnny uważa, że to zasłona dymna. Na pytanie, co z tym zrobią, Johnny oświadcza, że rada zdecyduje za nich. Mężczyźni argumentują, że nie pozwolą Wayne'owi rządzić światem, więc wyeliminują go, gdy dojrzeje, razem z nimi wszystkimi. Johnny nie chce do tego dopuścić, więc oświadcza, że będą z nimi walczyć latem. Jeden z jego ludzi sugeruje, aby zapytać radę o wypadek, ale Johnny argumentuje, że policja zajmuje się sprawą, aby dowiedzieć się o ścięciu głowy. Rycerze wierzą, że ludzie tego nie rozwiążą, ale akceptują jego decyzję o walce. Tymczasem na miejscu katastrofy komendant Van der Weyden słucha, jak porucznik Carpentier wydziera się na temat ścięcia głowy. Van der Weyden uważa, że to ekstremiści są za to odpowiedzialni, a Carpentier zgadza się, sarkastycznie chwaląc jego intelekt. Jednak gdy się odwraca, Van der Weyden jest już w samochodzie. W tym czasie Rudy rozmawia z mieszkańcami miasta, twierdząc, że nie pamięta nic o ścięciu Lu, ponieważ był nieprzytomny. Ludzie jednak nie wydają się być przekonani. Właśnie wtedy podchodzi kobieta w kostiumie kąpielowym o imieniu Jane, a Rudy się usprawiedliwia. Kłania się kobiecie, ale ona go beszta, nie chcąc, aby inni widzieli ten gest. Następnie pyta, czy głowa Lu została starannie odcięta, a Rudy to potwierdza. Zadowolona, przypomina mu, że Lu jest demonem, a oni, ci, muszą pilnować Wayne'a i wyeliminować go, gdy nadejdzie czas. Rudy kłania się ponownie, nazywając kobietę księżniczką. Jane jednak ponownie go powstrzymuje i przypomina mu, by nie pozwolił złym wpływom Wayne'a rozprzestrzenić się na miasto. Ostrzega go również przed czarnym rycerzem Johnem, zauważając, że jest on potężnym rycerzem. Rudy uważa, że poradzi sobie z Johnem, ponieważ nadchodzi zima, co czyni ich silniejszymi niż Zera. Mimo to Jane mówi mu, by był ostrożny przed zanurzeniem się w morzu. Po zanurzeniu się w wodzie, Jane wynurza się wewnątrz tytanicznego statku przypominającego katedrę w innym wymiarze. Melduje kuli światła zwanej pierwszym, że matka Wayne'a została wysłana, rozumując, że Lu jest już zainfekowana przez Wayne'a, co czyni ją nieludzką. Pierwsi potwierdzają jej działania, deklarując zamiar wyeliminowania Zera z ziemi. Wierzą, że zapobiegnie to zepsuciu jej mieszkańców, a dzięki ich wysiłkom ulepszy rasę ludzką. Po złożeniu raportu wraca do morza i udaje się na brzeg. Następnego dnia Line kładzie się przed domem Johnny'ego. Mężczyzna przyłapuje ją, komentując, że zawsze jest w pobliżu. Następnie oboje namiętnie się całują, po czym Johnny nakazuje jej zachować czujność i uważać na innych. Tego popołudnia Johnny i rycerz wjeżdżają do zalesionego obszaru, który prowadzi ich do statku Matki Zero. Tam klękają przed czarną pływającą masą o imieniu Belzebub, po czym informują, że Wayne żyje i ma się dobrze. Dodają, że ludzie nie są dotknięci obietnicą cnoty, a tym samym zachowują swoją zdeprawowaną naturę.
Czarna postać ostrzega ich przed bohaterami i świętymi wśród ludzi, a następnie nakazuje im znaleźć ciało, w którym mogłaby zamieszkać i odwiedzić Wayne'a. Gdy Johnny wraca do domu, mijają Line i jej ojczyma w samochodzie w drodze na zakupy. Gdzie indziej Rudy pyta Jane, kiedy zabierze go na statek matkę. Kobieta wyjaśnia, że ich obowiązkiem jest pozostanie na ziemi, aby ulepszyć ludzi. Jedynym innym wyborem jest pustka. Właśnie wtedy spokojnie podchodzi do nich plażowicz, ale Jane ostrzega Rudiego, że to wróg. Mężczyzna wymachuje laserowym ostrzem i ścina mu głowę. Jane odpycha Rudiego, podczas gdy ciało mężczyzny rozpuszcza się w czarną maź. Rudy pyta, jak mogła odróżnić zera od ludzi, więc Jane odpowiada, że w przeciwieństwie do złych zer, ludzie nie są ani dobrzy, ani źli. Innego dnia spanikowana Line biegnie do Johnny'ego, gdy dostaje drgawek. Mężczyzna przytrzymuje ją i zapewnia, że zmienia się w jednego z nich. Wkrótce się uspokaja, a Johnny ją podtrzymuje. Oprócz przemiany w Line, Johnny jest również świadkiem opętania przez bota wiekowego przewodnika, co pozwala mu chodzić po ziemi. Wkrótce Belzebub spotyka dziecko przed domem Johnny'ego, a jego matka myśli, że jest ich ojcem chrzestnym. Po spotkaniu z Wayne'em Belzebub wraca na statek matkę i przebiera się. Następnie siada na swoim tronie i sygnalizuje muzykom, aby zagrali muzykę, co powoduje, że zniekształcone czarne postacie wlewają się i tańczą do melodii. Jego zabawa zostaje przerwana, gdy rozlega się alarm. Czarna masa donosi, że te mają zamiar zaatakować z przodu i pyta, czy powinni przywołać siły na ziemi. Belzebub nakazuje im stawić czoła siłom i zachować siły na ziemi, wierząc, że kiedy dobro słabnie, zło rośnie w siłę. Po powrocie na ziemię Rudy pyta, kiedy w pełni zmieni się w jednego, a Jane zapewnia go, że już prawie czas. Właśnie wtedy księżniczka nagle wyczuwa zbliżającego się Johnny'ego. Rybak idzie z Line wraz z tłumem ludzi blokujących jego nowego rekruta przed ich wrogami. Gdy przechodzą, Jane również powstrzymuje Rudiego przed szarżą. Po ich minięciu Jane ostrzega Rudiego, aby nie był lekkomyślny, ponieważ Johnny jest potężny, a Line może go pokonać, nawet jeśli wciąż jest niekompletna. Zapewnia go jednak, że nie cofną się przed niczym. Na plaży Johnny kładzie się, by się zrelaksować i narzeka na arogancję Jane, choć przyznaje, że chce ją pokonać. Komentarz ten sprawia, że Line daje mu z liścia, aby przygotować się do walki. Później Jane szkoli Rudiego w walce na miecze. Mężczyzna zmaga się z tym, podczas gdy jego matka, Giselle, karci go za bycie hałaśliwym. W statku matce istoty światła debatują na temat ich obecnego wpływu na Ziemię. Dowiedziawszy się, że zło wciąż się rozprzestrzenia pomimo ich wpływu, środkowi postanawiają sami odwiedzić Ziemię. Mniejszy statek opuszcza statek matkę i przybywa na Ziemię. Dan jest tego świadkiem ze swojej łodzi, więc schodzi na ląd, aby to zbadać. Wkrótce Jane biegnie do lądującego statku, aby eskortować przybywającą królową. Eskortuje ją do miasta, mijając Johnny'ego w jego ciężarówce. Pani Deru również przechodzi obok nich, rozpoznając statek królowej jako burmistrza miasta. Krótko rozmawiają o zmaganiach kobiety z powodu jej chorej nogi i letnich upałów, ale jest zdeterminowana, by iść dalej. Królowa uważa jej determinację za ujmującą.
Kontynuując wycieczkę, mijają dom Line, gdzie Jane zauważa, że tylko córka ma wpływ, a nie jej ojczym. Królowa stwierdza, że właśnie dlatego muszą zaatakować Ziemię, aby oczyścić swój świat ze zła Zera. Jane klęka przed nią, aby to potwierdzić. W międzyczasie Belzebuf obserwuje, jak statek Zera próbuje się z nimi zderzyć. Rozkazuje swojemu agentowi skręcić w lewo, unikając statku. Agent pyta, czy się wycofują, ale Belzebuf chce, aby myśleli, że tak, czyniąc ich następne działania nieprzewidywalnymi. Po powrocie na ziemię agent informuje królową o tym, jak Zera uciekły z bitwy. Ubolewa nad ich tchórzostwem i mówi Rudiemu, że Wayne musi zostać wyeliminowany tak szybko, jak to możliwe, zanim jego zło się rozprzestrzeni. Właśnie wtedy zbliża się do nich pani Boytel, pchając Wayne'a w jego powozie. Królowa podchodzi do nich ostrożnie, gdy pani Boytel skarży się burmistrzowi na zepsuty wodomierz w ich domu. Królowa uznaje jej skargę, podczas gdy Wayne wpatruje się w nią. Gdzie indziej, Johnny zbliża się do statku królowej i bada wejście. Następnie wychodzi, ale chowa się, gdy zbliżają się królowa i Jane. Wkrótce Jane rozstaje się z królową, a Johnny podąża za księżniczką, gdy ta odchodzi. W końcu Jane pyta, dlaczego za nią podąża, a mężczyzna odważnie proponuje jej spanie, sugerując, że to tylko po to, by jak najlepiej wykorzystać ich ludzkie ciała i nic więcej. Ulega pokusie i robią to na otwartym polu. Później rozstają się, a Johnny dotrzymuje słowa. Później tego samego dnia Line odwiedza Johnny'ego, znajdując go i jego syna bawiących się na podwórku. Pyta, gdzie jej nowy kochanek był zeszłej nocy, a Johnny twierdzi, że był w domu. Następnie komentuje, że widział królową, myśląc, że zwiadowcy się boją. Line jednak nie przejmuje się tym i wykonuje szydercze gesty klęcząc, by rozbawić Wayne'a. Jane i Rudy obserwują ich z daleka, a ten drugi komentuje, że ma ochotę ich pokonać. Poirytowana Jane ucisza go. Gdy tylko Johnny i Line wychodzą, Rudy wyjmuje swoje laserowe ostrze i zakrada się do domu. Królowa obserwuje to przez wyświetlacz w ich katedralnym statku matce. Wkrótce Rudy wybiega z Wayne'em i ucieka z Jane na motocyklu. Widząc to, pani Boytel krzyczy do Johnny'ego, że jego syn został porwany. Zaalarmowany ojciec pędzi, ale ich już dawno nie ma. Wkrótce informują władze, a Carpenter udaje się na zewnątrz z Van der Weydenem, przy czym ten pierwszy jątrzy o tym, jak podejrzany jest Johnny. Jednak kiedy ojciec pyta, co znaleźli, nie mają jeszcze nic, ponieważ dopiero zaczęli. Po pewnym czasie Johnny odwiedza Belzebufa i zauważa, że wciąż jest w ludzkiej postaci. Belzebuf uznaje zalety ludzkiego ciała i zapewnia Johnny'ego, że w końcu znajdą Wayne'a, ponieważ zło zawsze rozprzestrzenia się poprzez okoliczności. Tym samym nakazuje swojemu rycerzowi odszukać syna i sprowadzić go z powrotem do babci. Wkrótce Johnny wraca na ziemię w towarzystwie swoich rycerzy. Udają się do domu Jane. Sam Johnny wyłamuje drzwi i wdziera się do środka. W końcu wyłania się z Freddiem i wszyscy wychodzą. Jane i Rudy krzyczą, a ten drugi narzeka, że został zaskoczony. Kobieta obwinia go o to, że nie ochronił jej i Wayne'a, dodając, że Johnny dotknął jej, gdy wychodził. Johnny wkrótce zabiera syna do samochodu z matką za kierownicą.
Mówi jej, aby była ostrożna, zanim odjedzie z Freddiem. Gdy tylko samochód odjeżdża, Jane podbiega do Johnny'ego, przypominając mu, że są w stanie wojny i nie powinni zachowywać się wobec siebie bezczelnie. Mężczyzna nie myśli o tym zbyt wiele, ponieważ już się kochali, dodając, że Jane jest pięknym wrogiem. Kobieta wierci się na komplement. Line dołącza do nich, pytając, czy powinna walczyć z Jane. Johnny zapewnia ją, że ma wszystko pod kontrolą, nawet całuje Jane, aby udowodnić swój wpływ na nią. Nie mogąc z nim walczyć z powodu sprzecznych emocji, Jane wybucha płaczem i ucieka. Udaje się na mały statek królowej i zgłasza ich porażkę wraz z przytłaczającym złem Johnny'ego. Królowa beszta ją, ponieważ jej cnota mogła z łatwością odeprzeć Johnny'ego. Następnie krzyczy, że muszą zatriumfować, nakazując jej walczyć ze złem za wszelką cenę. Jane opuszcza statek i patrzy, jak odlatuje. Właśnie wtedy przybywają Van der Weyden i Carpentier, pytając Jane, czy widziała U F O. Kobieta odpowiada, że nie, więc odchodzą. Na morzu Johnny i Line łowią ryby, podczas gdy Jane i Rudy obserwują ich na brzegu. Kobieta gestykuluje, że w końcu nadszedł czas, aby z nimi walczyć, co podnieca jej towarzysza. W przestrzeni kosmicznej Belzebuf zostaje zaalarmowany, że statek matka zbliża się do Ziemi, co wywołuje okrzyki radości. Tymczasem w morzu Line rozbiera się i zwraca uwagę Johnny'ego przed wskoczeniem do wody. Johnny myśli, że go uwodzi, ponieważ jest zazdrosna o Jane, choć kobieta temu zaprzecza. Współczując jej, Johnny pomaga jej wspiąć się na łódź i kocha się z nią, w końcu dając jej to, czego chce. Po pewnym czasie Jane podchodzi do Johnny'ego, przyznając, że za nim goniła. Mężczyzna przypomina jej, że są odwiecznymi wrogami i dlatego nie powinni się mieszać. Jane argumentuje, że w ludzkiej postaci nie są wrogami, a ich śmiertelne dusze wciąż w nich tkwią. Mężczyzna nie chce w to uwierzyć, ogłaszając się bestią i demonem. Kobieta uważa, że kłamie, wskazując, że jest tam człowiekiem, mimo że nazywa siebie demonem. Oświadcza, że nie boi się demonów i aby to udowodnić, odważnie obściskuje się z Johnem. Po pewnym czasie Jane widzi, jak Johnny i jego rycerze wychodzą. Ściga ich, by zobaczyć, dokąd zmierzają, po czym wraca do miasta. Wkrótce ona i Rudy są świadkami setek statków przelatujących przez niebo, wywołując inwazję Zero. Jane prowadzi swojego towarzysza do pływającego statku matki poza miastem. Oboje udają się do ołtarza, gdzie obserwują Johnny'ego przez wyświetlacz, gdy na ziemi rozpoczyna się ostateczna bitwa między zerami i jedynkami. Po dotarciu na statek matkę Zero, Johnny melduje Belzebufowi, że Wayne jest bezpieczny, a jego prawdziwi rycerze są gotowi. Ich przywódca oznajmia, że nadszedł czas bitwy i udaje się na krawędź statku, aby sprawdzić swoje myśliwce i rycerzy. Chwali rycerzy, którzy strzegli Wayne i badali dla nich ziemię, wykrzykując, że ludzie należą teraz do nich. Następnie Johnny opuszcza statek matkę, by pilotować jeden z myśliwców i prowadzi armadę w pobliże miasta. Na statku matce Jane i Rudy wsiadają do swoich myśliwców i odlatują, dołączając do eskadr. Ich statek wykonuje ostatni przelot nad polami ich miasta przed odlotem w kosmos. Gdzie indziej Carpentier i Van der Weyden kręcą się w pobliżu domu Johnny'ego, nie mogąc rozwiązać żadnej z tajemnic.
Line przechodzi obok, a Carpentier potwierdza swój autorytet, prosząc o jej identyfikator. Kobieta odrzuca ich, ponieważ idzie na plażę i nie ma gdzie umieścić dowodu tożsamości. Nad nimi, w przestrzeni kosmicznej, Armada Zero mierzy się z jedynkami. Siły Johnny'ego i Jane zbliżają się do siebie, ale pojawia się czarna dziura. Spanikowany Rudy pyta, co się dzieje, a Jane spekuluje, że połączenie jej i Johnny'ego spowodowało, że ich siły zbiegły się, jakby znosząc się nawzajem. Wkrótce czarna dziura pochłania obie armady i znika z błyskiem światła, kończąc ich wojnę. Na ziemi Carpentier i Van der Weyden leżą na ziemi, gdy siła czarnej dziury unosi ich samochód i tworzy wichurę. Kiedy znika, ich samochody spadają z powrotem przed nimi. Zamieszanie powoduje, że pani Boytel wychodzi z Wayne'em na powozie. Zbeształa obu mężczyzn za robienie zbyt dużego hałasu i nie mając innego sposobu, by to wyjaśnić, mężczyźni przeprosili i wsiedli do zniszczonego samochodu. Wayne miota się, bełkocząc, że to już koniec.